Dzień dobry Państwu, witam na sto osiemdziesiątej ósmej, sto osiemdziesiątej ósmej, tu sobie trudne słowo wymyśliłem, miesięcznicy, chyba sto, chyba sto osiemdziesiątej ósmej, pewności nie mam. E, chciałem powiedzieć, że e, już e, pan prezes jest w zagrodzie numer jeden, w której stoi pomnik e, Lecha Kaczyńskiego. Po odczepieniu pieprzyka i zmianie imiona na Jarosław będzie pomnik Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiaj chyba pewności nie mam, ale chyba ma zawiązane e, buty oba, bo nie ma kółka graniastego e, wśród niego. E, jak widzicie, chciałem jeszcze wam tu pokazać, że e, specjalnie dzisiaj przyszedłem z tej perspektywy, żebyście zobaczyli Państwo, ile ludzi ze strony prezesa Kaczyńskiego upamiętnia tą... Nie wyjdę, nie, pan się nie boi, nie wyjdę. Ile ludzi upamiętnia ten, tą katastrofę, to co głoszą sami. Się przekrzywił mi gimbal, no nie ma. Będzie trochę krzywo, przepraszam. E, jeszcze wam to pokażę troszeczkę z drona. Jak, jak widzicie, liczba osób jest mocno ograniczona. No, tam widzimy z tą kamerą wokół płotka lata redaktor naczelny Republika T V, pan Newelicz. Nie wiem, czy widzicie, taka niska postać, niewiele wyższa od barierki. To jest... Prezes poprawia teraz tam, z tego co widzę, szarfę poprawia. Wygląda na to, że doszedł bez problemu, czyli oba buty zasznurowane dzisiaj. Także porządnie, ma jakiś szaliczek, coś, ja tam dokładnie nie widzę stąd, ale to jest jakby nieistotne. A teraz całe te towarzystwo będzie przechodzić do pomnika. Zobaczycie to, co się przy pomniku też wam zaraz pokażę, co się, co się dzieje. Tu oczywiście odbywa się protest literalny, czyli tu idą napisy. Przyszły też polskie babcie. Jak widzimy wśród ludzi za barierką koło prezesa nasz dzielny Wojciech z transparentem, z transparentem, przepraszam, niesie dzielnie walczący po tamtej stronie barykady protestant. Jakiego wyznania jest, nie wiem. Prezes idzie w... Zmierza między zagrodami, teraz się prezes przemieszcza między zagrodami. Dziarskim krokiem. Chciałem powiedzieć tylko tyle, że z mojej obserwacji wynikło, że prezes dzisiaj między kościołem a wizytek, a pomnikiem Jar- Lecha Kaczyńskiego, Lecha, dobrze mówię, już plączą mi się te Kaczyńskie, przy, przejechał samochodem.
Czyli jest pewnego rodzaju prawdopodobieństwo, że prezes coraz mniej domaga, tak? Eee, coraz słabszy prezes jest. Chciałem powiedzieć, że tu będziemy prezesa widzieli w otoczeniu grupki ludzi, e, ledwo wystający. E, e, oj, nie wiem czy, nie wiem co, nie wiem co widzicie, ale
Jarosław! Szczęść Boże!
e,
Jarosław! Szczęść Boże!
nie wiem co widzicie, ale tam gdzieś, gdzieś w tym tłumie, ja nie jestem w stanie teraz, jest człowiek e, niskiego wzrostu. E, e, pan tutaj, e, ale różaniec się odprawia inaczej, wie pan?
Jarosław! Jarosław!
Jajosław, tak pan rymuj.
Jarosław!
O, redaktor Newelicz, proszę państwa, Republika T V, tutaj zostałem uchwycony. Nie wejdę, nie wejdę, nie bójcie się, wpuśćcie prezesa do zagrody. I inny mamy zagrodowy prezes już jest w zagrodzie. E, teraz nastąpi e, poprawa szarfy. Po poprawie szarfy, jak sznurówki są zawiązane obie. Zaraz zobaczymy. E, kwestia jeszcze jest, pytanie się nasuwa, czy buty te same. Chciałem powiedzieć, że w zeszłym, w zeszłym miesiącu ja nie zwróciłem na to uwagi, ale dowiedziałem się trochę później, że prezes miał e, rozwiązane oba buty i te kółko graniaste to było kółko graniaste poprawiające mu... O, znicza mają. Znicza. O, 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 o. O, o, o. Może coś tu się uda. Przejdźmy sobie tutaj. Uważam, że tu jest lepsza perspektywa. Cześć. Na zdrowie tu mówimy. Proszę Państwa, może się
Halo!
odsłoń. Prezes podpis- będzie poprawiał szarfę. Słuchajcie, no mogę powiedzieć tak, oba buty zasznurowane, e, szaliczek założony, e, czapeczka nie na głowie, tym razem kaszkiecik został w samochodzie, szarfa poprawiona. O, nie, słuchajcie, nie, no różne są buty. To nie są te same, słuchajcie, dwa różne buty ma. Ja, ja nie jestem w stanie teraz wam tu przybliżyć, ale spróbujemy. Spróbujemy zrobić zooma. Proszę Państwa, proszę Państwa, nie wiem czy widać, ale może będzie widać, ale prezes ma... Mam wrażenie, że są dwa różne buty. Dobrze widać?
E, e, mo- może mnie wzrok mylić, ale, ale są dwa różne buty.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłosierny Boże, Tobie polecamy wszystkich tych, tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej.
Teraz te e, e, ksiądz tu poprowadzi modlitwę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
E, tego nie będę pokazywał, każdy ma prawo do modlenia.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
E, zobaczymy, co pan prezes po tej modlitwie powie do, e, do kamer. To jest bardzo ciekawe, ile razy będzie użyte słowo Putin, ile razy będzie, będziemy zwymyślani, naobrażani.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna łaski, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tuż po tym, jak z księdzem razem e, modlą się. Teraz się modlitwa się teraz odbywa. Znaczy można by powiedzieć, że to, co prezes powie za chwilę, jest w imię Boga.
Święta Maryjo, i nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
O! No i pan Poziomka, z, z Zigi się spóźnił.
Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Ale wtopa. Ale wtopa. Wtopa wizerunkowa.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
E, chciałem powiedzieć, że było kiedyś takie przykazanie numer dwa, które mówiło o tym między innymi, żeby się nie modlić do pomniku, a odnoszę wrażenie, że to jest modlitwa do pomnika.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ale pokażę teraz, co powie prezes do... Po, tuż po tym, jak przed chwilą się modlił.
Szanowni Państwo, a teraz zapraszam na okolicznościowe oświadczenie, jak co miesiąc, naszego lidera, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Okoli.
Bardzo proszę, panie premierze.
E...
Szanowni Państwo, jak zawsze, jak zawsze łamanie prawa. Niedawno pewien dziennikarz niezależnej telewizji został postawiony przed wymiarem sprawiedliwości, dlatego że zadawał pytania podczas demonstracji. Tu demonstracja jest bezczelnie zakłócana. Policja jest, ale nie reaguje. I to jest taki doskonały przykład tego, co dzisiaj dzieje się w Polsce. I co, szanowni państwo, musi się skończyć. Musi się skończyć i w tym wymiarze, który odnosi się do łamania prawa, łamania praworządności, demoralizowania aparatu państwowego, niszczenia jego właściwej roli, ale także i w tym wymiarze, który odnosi się do tolerancji wobec putinowskiej agentury, wobec putinowskiej agentury, która tutaj bezczelnie działa.
Panie, panie Gliński, pan nie powinien być przy prezesie? O, putinowska agentura. Przed chwilą Ojcze Nasz w niebie było, teraz putinowska agentura.
Przyjdzie czas, że polskie
W imię Boga, proszę Państwa, w imię Boga.
sądy działają zgodnie z prawem i polską racją stanu, ukarają tych zbrodniarzy. Dzisiaj się śmieją, ale przyjdzie czas i to może nie tak długo, kiedy się przestaną śmiać. Kiedy tutaj będą mogły się odbywać spokojnie uroczystości, a ci, którzy w tej chwili tu krzyczą, którzy wrzeszczą, którzy zakłócają, znajdą się tam, gdzie już dawno powinni być i nie będzie ich już po prostu w naszym kraju. Raz na zawsze. Dziękuję Państwu. Z tą nadzieją bierzmy udział w dalszych częściach tych uroczystości, bo będą jeszcze na cmentarzach i pamiętajmy, że ten dzień nastąpi. Dziękuję.
Proszę Państwa, kończąc wypowiedź prezesa, ten dzień nastąpi tak, jak nastąpiło sprowadzenie wraku, tak jak nastąpiło rozwiązanie, wskazanie sprawców katastrofy smoleńskiej.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję panu premierowi, dziękuję parlamentarzystom i wszystkim zgromadzonym. Do zobaczenia.
Wszystko nastąpi, proszę Państwa. Jedyne, co na pewno, proszę Państwa, nastąpi, to koniec pana prezesa, bo widać, że zdrowie podupada. Zdrowie podupada. Prezes się nam kończy. No, powiedziałbym więcej, ale niestety nie, nie mówiłem Ojcze Nasz z taką intencją jak, jak prezes Kaczyński, bo on mówił z jedynie z, swoją intencją, tak? Mówił najpierw Ojcze Nasz, a potem powiedział o putinowskich mendach, tak? Też mówię swoimi słowami, skracam wiele epitetów, które tu było powiedziane. Tak, tak, idzie prezes, idzie do szóstek. Idzie, idzie. E, proszę Państwa, chciałem zwrócić taką ciekawostkę powiedzieć. Nie wiem, jak to będzie dzisiaj wyglądało, ale prezes już nie jeździ e, Skodą Superb z e, cyferkami sześć sześć sześć. E, duże prawdopodobieństwo, że e, zrozumiał, że ludzie wykryli, jaka, kim, kim on jest tak naprawdę. No. Jeżeli, jeżeli e, to istnieje, no to jest szatanem. E, Skoda przyjechała. Szóstek już w numerze nie ma. Zwrócę, pokażę, szóstek nie ma. Idzie prezes, idzie.
Nie, no to ja tam pojadę dzisiaj.
Nie skończ, to w imię Boga. Proszę. Tu, tu trzynastego grudnia będzie spał do południa, chciałem powiedzieć, to, to na pewno. Pyk, pyk. A fotelik jest? Czy fotelik jest? Pytanie.
O, nie jest tamtej, za kierowcą. Za kierowcą, tam bez... Tędy nie, tamten, tam jest fotelik. Czyli fotelik jest po drugiej stronie. E, znikł samochód e, z numeru sześć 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 pięć, teraz jest W U pięć cztery jeden dwa T. Szóstki, słynne szóstki zostały e, wycofane z obiegu. E, k-, e, komandosi uciekają e, z placu boju. E, a ja teraz wam jeszcze na sam koniec pokażę jakby e, to, czego nie pokazałem na, na początku, ale celowo dzisiaj w tą stronę relacja poszła. Przejdziemy się zobaczyć, co tak naprawdę prezesowi dzisiaj nie wyszło i miesiąc temu też nie wyszło. Po prostu ewidentnie prezes, słuchajcie, nie daje rady. Prezes nie daje rady. Już mówię w czym. O, Wojciech jest. Wojciechu, jak tam, jak tam ci idzie protest?
No dobrze, dobrze, coraz lepiej.
Coraz lepiej.
Tak, do przodu idziemy, przemy do przodu.
Wojciech, ale proszę państwa, krótki wywiad z Wojciechem. Wojciechu, ja przez te lata, które my się znamy z dwóch stron barykady, zauważyłem, że łączy nas jedna wspólna rzecz. Jed-, nie wiek, nie wiek, nie, ja jestem młodszy, a ty młodo wyglądasz.
A skąd te, a skąd te wiadomości?
Patrz, mamy wąsa.
Skąd te wiadomości?
Ty masz wąsa, patrz, ten wąs, ten wąs nie jednotrząs, a tutaj nie.
Nie, ja nie, nie jestem... Wiek nie, yy, wygląd nie świadczy o wieku.
Wojciech, nie. Nie, o wieku, zgadzam się, ale patrz, ty masz wąsa, ja mam wąsa.
A,
Dwa wąsy. Patrz, wąsy mam.
a, ty, a ty masz jakieś pomieszane z, z tymi białymi.
Tak, z białymi, z murzynami. Ja mieszaniec, nie? <laughs> Dobra, Wojciechu.
Nie, nie mieszaniec, nie. Ty nie jesteś mieszaniec.
Ja... A, y, y, story, a, trochę zboczyłem.
Troszeczkę jesteś, yy, zboczyłeś troszeczkę z toru właściwego. Troszeczkę, troszeczkę.
Bo ten wąs, ten wąs, nie jedną trząs, wiesz, to, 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 to stąd się wzięło. Dobra, Wojciechu, ja ci życzę powodzenia. Idę jeszcze pokazać, że tu rozłam.
Dziękuję.
Prezes nie dał rady, jak zauważyłeś.
I na nowy rok, bo się może nie zobaczymy, i świątem.
No może to szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt.
No, bo wierzę, że wierzymy.
No. Wierzę, że wierzymy, no. Do zobaczenia, trzymaj się, hej. Słuchajcie, to, to jest jedyny, jedyna osoba z drugiej strony barykady, z którą zawsze można porozmawiać i powiem, ja mu robię tu na złość. To jest jedyny przyzwoity pisior, który do tej pory nie przyjął żadnej spółki Skarbu Państwa. Jedyny. Dobra, a teraz e, pokażę wam, wrócę do tego, co powiedziałem na początku, a mianowicie to jest drugi raz, kiedy prezes i spółka nie dali, nie poradzili sobie ze sprytnym rozwiązaniem ustawienia wieńca przez Zbyszka Komosę pod pomnikiem. To spryt, spryt polega na zarządzaniu czasem, bo Zbyszek tu przyszedł o zgromadzenie od czwartej, byli tu o piątej, kiedy była tu tylko policja, nie było żadnych barierek, więc mogli spokojnie ustawić wieniec i ten wieniec całe te uroczystości trwał. Ten wieniec trwał. E, oczywiście wiadomo, pan Macierewicz i spółka e, przyjdą zniszczyć ten wieniec, a tu na spokojnie, nie nerwowo. Wiadomo, kto jest w zagrodzie, tak? Pokażę teraz wam.
Pokażę teraz wam. Czekajcie, wieniec, jak widzicie, stoi pod samym pomnikiem, w wydziel- wydzielonej sekcji, pod głównym napisem na pomniku. Prezes tam gdzieś z boku złożył ten, ten wieniec, a tu jest wieniec już z tym napisem, który jest kroplą soli wokół prezesa. A, a teraz pokażę, jak, jak, jaka to jest ta kropla soli. Prawda po prostu boli. Pamięci dziewięćdziesięciu pięciu ofiar Lecha Kaczyńskiego, który ignorując wszelkie procedury nakazał pilotom lądować w Smoleńsku w skrajnie trudnych warunkach. Spoczywajcie w pokoju, naród polski. Stop kreowaniu fałszywych bohaterów. Zbyszek tutaj złożył ten wieniec. Nie, nie. Zbyszek złożył wieniec, stał tutaj dzielnie od piątej rano. Zbyszku, czy było coś, jakieś niebezpieczeństwo poza modlitwą prezesa?
Nie, nie.
Nie, nie było.
Dzisiaj nie. Oprócz y, gróźb wobe, y, prezesa wobec osób, które tutaj przychodzą protestować y, przeciwko jego kłamstwom.
A zwróciłeś uwagę może, że te groźby były tuż po modlitwie Ojcze Nasz?
Zawsze są.
To był, moim zdaniem były to groźby w imię Boga, tak? Ale każdy ma swoje...
Tak mają fanatycy religijni.
Tak, to się zgodzę z tobą. Także wieniec jeszcze będzie stał, nie wiadomo ile.
Stop fanatykom nie tylko islamskim.
Nie tylko tak. E, powiedz mi, jak oceniasz, do której wieniec ustoi bez zniszczenia?
Do momentu, kiedy my tu będziemy.
A, no to wszystko jasne. Także tutaj dzisiaj jest taki nastrój trochę sielankowy, bym powiedział, ale upamiętniający, bo treść tego e, na tym wieńcu upamiętnia. Chciałem jeszcze dodać, że e, e, chciałem jeszcze dodać, że e, ten, wie, ten napis na tym wieńcu, e, niszczony przez e, głównie teraz pana Macierewicza, ale był niszczony też pana prezesa, pan Kaczyński go, e, taki nasz graficiarz był wtedy roku, pamiętam, ze sprayem, tutaj działał pod pomnikiem e, i sprayował. E, pan Kaczyński niszczył ten wieniec mechanicznie, nawet z uszczerbkiem na zdrowiu, bo pamiętam, że się wtedy skaleczył. E, także to tak było, tak, tak wyglądało, tak to wyglądało. A jak chciałem wam jeszcze pokazać jedną rzecz, że e, ta zagroda, która tu jest zbudowana dla, specjalnie dla prezesa, e, mniej więcej wygląda tak, no. Tutaj, tutaj e, po, po części, po części prawdopodobnie bierze udział w tym telewizja Republika, która tutaj po części nagłośnienie zdaje się jest od tej telewizji realizowane. Też uważam, że media nie powinny tak się zachowywać, bo to jest, tutaj to jest ewidentny proces polityczny. No. Tutaj makro, widzimy makrofotografię realizowaną przez pana fotografa.
Jak widzicie, do, w zagrodzie cały czas jest grupka osób, która pilnuje zagrody, bo to już jest... E, no i taki to oto finał tego wielkiego upamiętnienia. E, sto osiemdziesiąta ósma miesięcznica upamiętnienia. Tak to oto finalnie wygląda, proszę Państwa. O. No tak, słuchajcie. Powoli będę, słuchajcie, kończył tą relację. Dziękuję wszystkim, że tu oglądaliście. E, pójdę w wir roboty. Rzucę się w wir roboty. E, trzymajcie się. Jeszcze z takim spokojem wam troszeczkę oddalę się, żeby pokazać jeszcze, żebyście zobaczyli tą absurdalną sytuację trochę z dalszej perspektywy. W zasadzie teraz jest więcej, chyba ogólnie było, no, po, więcej pro, policji tutaj jest teraz niż jeszcze osób protestujących. Protest polega na pilnowaniu wieńca przed zniszczeniem, tak? Bo, bo wieniec trzeba pilnować, bo wiadomo, że zło w postaci pana Macierewicza czyha i, i może tutaj zareagować. Także wszystkich pozdrawiam, dziękuję, że tu oglądaliście. Później sobie poczytam i chciałem tylko powiedzieć tak, ta relacja z dzisiaj dzięki polityce Facebooka zostanie w ciągu trzydziestu dni, dni usunięta, ale postanowiłem, że dzień przed usunięciem będę wstawiał to jako film z opisem retransmisja, żeby ci, co jeszcze chcą oglądać to, ci, co chcą, mówię tylko ci, co chcą, to jeszcze mieli możliwość zobaczenia, to, to, to nic nie wnosi, ale żeby, tak, żeby to zostało, tak, bo, bo filmów Facebook jeszcze nie usuwa, chociaż przypuszczam, że to będzie następny krok, no. Że wszystkie publikacje będą pojawiały się i znikały. E, może i dobrze, e, nie ma co tego gromadzić. No. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, miłego, miłego dnia e, wam życzę i, i spokoju. W razie gdybyśmy się na święta nie widzieli, to składam już teraz życzenia świąteczne, spokojnych, zdrowych świąt, a i szczęśliwego nowego roku, ale prawdopodobnie, duże prawdopodobieństwo jest, że trzynastego grudnia wiadomo będę gdzie. Tam, gdzie prezes spał do południa. No. Także postaram się tam dotrzeć. Nie wiem, czy mi się to uda, ale, ale spróbuję, postaram się dotrzeć. No dobra, trzymajcie się.